W dzisiejszym materiale weźmiemy pod lupę program, który może być prawdziwym ratunkiem dla wielu wspólnot mieszkaniowych w Polsce. Mowa o premii remontowej. To rządowe wsparcie, które potrafi znacząco obniżyć koszty modernizacji budynków. Zobaczmy więc, o co w tym wszystkim chodzi i jak można z tego skorzystać.
W ciągu najbliższych kilku minut przejdziemy przez 5 kluczowych punktów. Zaczniemy od tego, z czym w ogóle mierzą się starsze budynki. Potem wyjaśnimy, czym jest sama premia, kto i na jakich zasadach może ją dostać, jaką rolę odgrywa w tym wszystkim pewien bardzo ważny dokument, czyli audyt, i na koniec, jak wygląda cała ta finansowa układanka.
No dobrze, zacznijmy od źródła problemu. Wiele wspólnot mieszkaniowych w Polsce zarządza budynkami, które, delikatnie mówiąc, najlepsze lata mają już za sobą. A to oznacza, no cóż, rosnące koszty utrzymania, uciekające ciepło i niestety konieczność przeprowadzenia remontów, które są po prostu bardzo drogie.
No właśnie, czy budynek z biegiem lat staje się mniej wydajny i droższy w utrzymaniu? Odpowiedź jest oczywista. Nieszczelne okna, stara instalacja, ściany bez porządnej izolacji to wszystko są typowe problemy, które nie tylko generują gigantyczne koszty, ale też po prostu obniżają komfort naszego życia. I program, o którym dziś opowiadamy, jest właśnie odpowiedzią na te wyzwania.
A zatem, skoro znamy problem, przejdźmy do rozwiązania. A jest nim właśnie premia remontowa. To taki mechanizm wsparcia od państwa, który ma po prostu zachęcić wspólnoty do inwestowania w modernizację i, co bardzo ważne, w poprawę efektywności energetycznej swoich budynków.
I tu kluczowa sprawa, żeby to dobrze zrozumieć. Premia remontowa to nie jest dotacja, która wpływa na konto wspólnoty. To działa inaczej. Wyobraźmy sobie, że państwo przez Bank Gospodarstwa Krajowego spłaca za nas kawałek kredytu, który wzięliśmy na remont. Co to w praktyce oznacza? Ano to, że cały ten program działa w bardzo ścisłej współpracy z bankiem, który daje nam pieniądze.
A teraz najważniejsza liczba. Ile właściwie wynosi to dofinansowanie? Otóż zgodnie z ustawą wysokość premii to dokładnie 25% całkowitych kosztów remontu. Innymi słowy, 1/4 całej inwestycji może zostać pokryta ze środków państwowych. A to już jest ogromna ulga dla budżetu każdej, nawet najmniejszej wspólnoty.
Dobrze, wiemy już, co to jest i ile wynosi. Teraz przejdźmy do konkretów. Kto i na jakich warunkach może się o taką premię ubiegać? Bo, jak to zwykle bywa, nie każdy budynek i nie każdy remont się do tego programu zakwalifikuje.
Żeby skorzystać z programu, trzeba spełnić kilka bardzo konkretnych warunków. Po pierwsze, dotyczy on wyłącznie budynków wielorodzinnych. Po drugie, taki budynek musi mieć co najmniej 40 lat. Po trzecie, remont musi przynieść wymierny efekt ekologiczny, czyli obniżyć zużycie energii o przynajmniej 10%. No i do tego dochodzą jeszcze pewne wymogi finansowe, które dotyczą samego projektu i kredytu.
I warto na chwilę zatrzymać się przy tym warunku. Artykuł 6 ustawy mówi jasno, budynek musi być użytkowany od minimum 40 lat, licząc do dnia złożenia wniosku. To jest jeden z takich podstawowych filtrów. Ma on na celu wyselekcjonowanie tych obiektów, które naprawdę najbardziej potrzebują modernizacji.
A to jest niezwykle ciekawe. Ustawa wprowadza pewną zależność między kosztem remontu a tym, ile energii musimy dzięki niemu zaoszczędzić. Zobaczmy, w przypadku tańszych projektów wystarczy, że obniżymy zużycie energii o 10%, ale jeśli projekt jest droższy, to wymagania rosną aż do 25% oszczędności. Jaki z tego wniosek? Państwu po prostu zależy na tym, żeby wspierać te najbardziej efektywne i przemyślane inwestycje.
Przechodzimy teraz do dokumentu, bez którego, mówiąc wprost, cała operacja nie ma szans się udać. Mowa o audycie remontowym. To jest absolutnie kluczowy element całej tej układanki i podstawa do ubiegania się o premię.
Czym w ogóle jest ten audyt remontowy? Mówiąc najprościej, to jest taka profesjonalna, techniczna i finansowa mapa drogowa całego remontu. To nie jest tylko ocena stanu budynku. To przede wszystkim bardzo precyzyjne wskazanie, jakie konkretnie prace trzeba wykonać, żeby osiągnąć wymagane oszczędności energii w jak najbardziej opłacalny sposób. Zgodnie z przepisami taki audyt to cały wieloetapowy proces. Zaczyna się od bardzo szczegółowej inwentaryzacji budynku, potem przechodzi przez ocenę jego stanu technicznego, a na końcu jest wybór tego najbardziej optymalnego wariantu modernizacji. I to właśnie ten dokument trafia do Banku Gospodarstwa Krajowego, który na jego podstawie weryfikuje cały wniosek. To pokazuje, jak ważna jest tu rola profesjonalnego audytora.
No dobrze, mamy już wiedzę o wymaganiach i o audycie. Zobaczmy teraz, jak krok po kroku wygląda cała ścieżka finansowania, czyli jak wspólnota mieszkaniowa może te pieniądze faktycznie dostać.
Podsumujmy więc jeszcze raz ten mechanizm finansowy, żeby wszystko było jasne. Koszt całego projektu jest określony w audycie. Od tej kwoty obliczana jest premia, czyli równe 25%. I co ważne, te pieniądze nie trafiają do nas, do wspólnoty, ale bezpośrednio do banku, który udzielił kredytu. A bank po prostu zmniejsza nam zadłużenie.
Cały proces można więc zamknąć w kilku prostych krokach. Krok pierwszy. Zlecamy audyt. Krok drugi. Z gotowym audytem idziemy do banku, który współpracuje z BGK i składamy wniosek o kredyt. Krok trzeci. Bank w naszym imieniu składa wniosek o premię do BGK. I wreszcie, po pozytywnej weryfikacji i oczywiście po zakończeniu remontu, BGK przelewa premię do banku, a ten pomniejsza nam kapitał kredytu. Proste.
Warto na ten program spojrzeć trochę szerzej. To nie jest tylko taka doraźna pomoc finansowa. To tak naprawdę strategiczna inwestycja, która przynosi korzyści na wielu, wielu poziomach. Niższe rachunki za energię dla mieszkańców, wyższy standard życia, no i wreszcie wzrost wartości samego budynku na rynku nieruchomości.
Pytanie więc pozostaje otwarte. Czy polskie wspólnoty mieszkaniowe są gotowe, by inwestować w taką zrównoważoną przyszłość? Mamy nadzieję, że te informacje, które dziś przedstawiliśmy, okażą się pomocne w podjęciu tej decyzji. Dziękuję bardzo za uwagę.